Ostatnio rozmawiałem ze swoją dziewczyną na temat Wigilii, prezentów i tak dalej i kiedy powiedziałem jej, że nasza znajoma ma dla niej jakiś prezent, zareagowała mniej więcej w taki sposób. Kurwa, będę musiała jej coś kupić! Na początku nie mogłem przestać się z niej śmiać, ale później zrozumiałem, że ej, tu chodzi o coś więcej. Zadziałała tu bowiem reguła wzajemności. A działa w ten sposób, że jeżeli coś otrzymałeś, powinieneś się zrewanżować. Najlepiej ujmuje to japońskie dziękuję, które brzmi sumimasen, a dosłownie znaczy na tym nie koniec. Reguła ta jest więc powszechna w wielu kulturach, a co więcej, działała też wcześniej. I tak na przykład Etiopia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku podarowała Meksykowi pięć tysięcy dolarów. Może się tu zrodzić pytanie, no ale dlaczego? Etiopia jest biedna, więc no po co, dlaczego, jak? No dlatego, że reguła wzajemności. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku to właśnie Meksyk pomógł Etiopii, gdy ta miała problem z włoskimi faszystami. No więc cóż, ja tobie, ty mi, Meksyk Etiopii, Etiopia Meksykowi. Mimo że reguła wzajemności wcześniej działała, to jednak nikt specjalnie się jej nie przyjrzał. Dopiero eksperyment Dennisa Regana zilustrował jej działanie i pokazał, jak silnym jest narzędziem wywierania wpływu. Eksperyment miał rzekomo dotyczyć oceny dzieł sztuki, tak że każda z osób badanych miała dokonywać tej oceny wraz z innym badanym, który tak naprawdę był eksperymentatorem. Współpracownik Regana połowie osób wyświadczył, co ważne, nieproszony drobną przysługę, a dokładniej przyniósł dwie butelki coli, jedną dla siebie, a drugą dla osoby badanej. Po zakończeniu oceny dzieł współpracownik Regana zwracał się z prośbą o kupno losów na loterię. Okazało się, że wśród osób, którym wcześniej wyświadczył przysługę, sprzedał dwa razy więcej losów. Tak więc eksperyment ten pokazał trzy ważne właściwości tej reguły. Po pierwsze, poczucie zobowiązania wzbudzają przysługi, o które nawet nie prosiliśmy. I takim oto sposobem moja dziewczyna, która wcale nie prosiła o prezent, no teraz musi się jakoś zrewanżować i dać coś od siebie. Oczywiście nie musi tego robić, ale wtedy może usłyszeć od kogoś, że jest sępem czy sknerą, a raczej tych określeń wolimy się wystrzegać. A poza tym może czuć się po prostu źle, wyrzuty sumienia i tak dalej. Kolejną właściwością tej reguły jest to, że reguła ta niweluje animozje personalne. To znaczy, że nieważne czy kogoś lubisz czy nie, po prostu jesteś zobowiązany, jeżeli ktoś wcześniej dał ci ten prezent. A teraz pomyśl o skutkach tego zjawiska. Namolni sprzedawcy, przedstawiciele jakichś dziwnych organizacji czy niechcieni znajomi też mogą wywołać te poczucie zobowiązania. Kojarzysz może Hare Krishna, czy tam Krishna? Ich głównym źródłem bogactw były publiczne zbiórki pieniędzy. I choć ich wygląd, to znaczy kolorowe prześcieradła i różnorakie paciorki przyciągały uwagę, To jednak to nie zachęcało ludzi, aby dawać im datki. No, gdyby byli organizacją komercyjną, no to wiadomo, zmiana imidżu tak, żeby przypodobać się ludziom i problem z głowy. No ale to nie jest organizacja komercyjna, a sekta religijna. Tak więc zmiana wyglądu w ogóle nie wchodziła w grę. Więc co takiego zrobili, aby ludzie jednak im wpłacali te pieniądze? Wykorzystali regułę wzajemności. Co to znaczy? Już tłumaczę. Swojego potencjalnego ofiarodawcę obdarowywali jakimś podarunkiem, czy to kwiatkiem, czy jakimś paciorkiem. A potem prosili o dobrowolny datek na ich jakże i cudowną religię. No i człowiek będący w takiej pułapce raczej dawał pieniądze. Wykorzystanie tej reguły można też znaleźć w handlu. I taka na przykład darmowa próbka wcale nie jest taka darmowa. Najczęściej sprzedawca daje niewielką porcję swojego produktu, aby potencjalny klient mógł się przekonać, czy dany produkt mu leży, czy też nie. No i w sumie to jest bardzo zrozumiałe. Jednak urok darmowej próbki polega na tym, że jest właśnie darmowa. Czyli jest pewnego rodzaju prezentem. A teraz powiedz mi, w jaki sposób możesz odwdzięczyć się sprzedawcy? No właśnie, kupując coś od niego. Chociaż ja szczerze wolę uśmiechnąć się i podziękować. Też działa. A ile razy to ty dałeś się złapać w taką pułapkę? Zostaw odpowiedź w komentarzu. No i ostatnia właściwość tej reguły. Czasem jesteśmy w stanie spłacić nasz dług ze sporą nadwyżką, tylko po to, aby jak najszybciej pozbyć się tego niefajnego uczucia zobowiązania. Tu najlepiej zrozumie mnie płeć piękna, która jest najbardziej wystawiona na wykorzystanie tej reguły. Dlaczego? Bo to właśnie wy, drogie dziewczyny, będziecie obciążone tym długiem, kiedy jakiś facet postawi wam drinka w barze, czy kupi wam jakiś prezent. No bo czego mógłby oczekiwać nowo poznany mężczyzna? Uśmiechu? No... wątpię. Tak więc, dziewczyno, jeśli przyjmiesz już ten prezent, proszę nie dziw się, że ten mężczyzna może czegoś od ciebie chcieć, na co ty niespecjalnie masz ochotę. Ale, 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 to nie jest tak, że usprawiedliwiam gwałt. Nie, to jest złe. Ale jest jeszcze jedna, trochę subtelniejsza wersja reguły wzajemności. A jest to dokładniej wzajemność ustępstw. Ogólnie reguła ta mówi, że człowiek traktujący nas w pewien określony sposób ma prawo oczekiwać tego od nas. Tak więc jeśli ktoś nam ustąpi, to i my powinniśmy ustąpić jemu. I tak kiedyś przyszli do mnie świadkowie Jehowi, którzy zachęcali mnie na przejście na ich wiarę. Grzecznie odmówiłem, a oni ustąpili. A przynajmniej tak myślałem. Bo chwilę po mojej odmowie zaproponowali mi kupno jakiejś książki. Głupio mi było odmówić, więc ją kupiłem. I kiedy już poszli, zorientowałem się, że wydałem dwadzieścia złotych na coś, czego na pewno nie przeczytam.
Wiem, wiem, dałem się naciągnąć, ale tak szczerze po prostu nie chciałem być niemiły i nieuprzejmy. Teraz już wiem, jak się przed tym bronić. Po prostu nie otwieram im drzwi. Tak więc reguła ta miała nam zapewnić sprawiedliwą wymianę dóbr, ale jak już chyba sam zauważyłeś, niespecjalnie tak zawsze jest. Więc jak można się przed tym bronić? Po prostu myśl i odróżnij to, co jest naciąganiem, od tego, co jest sprawiedliwą wymianą. Tak więc to by było na tyle. Jeżeli spodobał Ci się materiał, zostaw łapkę w górę, bo to serio cieszy, a jeżeli chcesz być na bieżąco z materiałem, zasubskrybuj kanał. Dzięki!